Hej, postanowiłam zaszaleć z losami, a tak dokładnie z Vegas 777. Kupiłam aż 5 sztuk. Oczywiście to są w różnym czasie kupowane, ale tak właśnie miałam zamiar tutaj je Wam pokazać w jednym odcinku. No to zobaczymy, co z tego wyniknie. Oby tutaj coś było, no bo 50 zł to jednak troszkę jest. Żeby cokolwiek wpadło, to będzie dobrze. Zapraszam do trzymania kciuków, no i oglądajmy. Vegas jest naprawdę takim ekspres losem, więc dużo czasu Wam nie zajmę. Lecimy już z tym i szukamy oczywiście trzech tych samych symboli tutaj w grze. Tu widzimy, że nie ma. Tu niestety zabrakło jednej pomarańczy. Szkoda, że nie jest tak. <laughs> Byłaby wtedy wygrana, no ale niestety nie. Minimalnie może Wam przybliżę, żebyście lepiej widzieli, bo po co tutaj wytężać wzrok. Nie mamy. Oczywiście szukajcie tutaj sobie tak według siebie albo ze mną. Mam nadzieję, że nie za szybko, nie za wolno tutaj wykreślam, ale wiecie, każdy ma inne tempo, więc ciężko byłoby wszystkim dogodzić. Tu zabrakło i dwóch wiśni, znaczy jednej wiśni i jednej tarczy na przykład. O, tu niestety jednego winogronka zabrakło. No cóż, nieważne. Zabrakło to zabrakło, co nie? Nie tym razem, no to nie. Nie ma. O, to było blisko do zwrotu, ale nie dali. To było blisko. Do czego było blisko? Do 30 zł. No to fajnie by było. Nie ma i nie ma. No niestety. Tu mamy pustaka, ewidentnie pustak. Kolejny Vegas. Lecimy. Wiecie, nie wiadomo, czy właśnie stawiać na ten Vegas, bo niby najwięcej można wygrać, w sensie, że 10 tysięcy. W losach nie ma większej właśnie wygranej niż 10 tysięcy, ale z drugiej strony tu nie ma. Z drugiej strony jest to najdroższy los i widzicie, że on idzie naprawdę ekspresowo, a wygrać to też chyba jest ciężko. Najwięcej miałam 20 zł, no ale na kilka prób, więc wiecie jak jest.
Pomyślimy, jak to zrobić. Mam nadzieję, że chcecie odcinki z Ekspres Losami. Oczywiście u mnie są też zdrapki, to nie jest tak, że tylko losy. Staram się, żeby dla wszystkich było coś. Choć chyba w tym tygodniu, kiedy to nagrywam, będzie więcej losów. No bo mówię, że uskładałam troszkę i chciałabym uporządkować szufladę. Nie ma, mało zabrakło. I bym miała już, wiecie, na bieżąco. A tak to gdzieś tam kupiłam, trzymam i nie wiem. A one są takie długie, <laughs> że naprawdę troszkę bałaganią. No jak widzimy tutaj bez emocji właśnie, bez emocji. Więc muszę się zastanowić nad tymi Vegas. Więc wiecie. Może lepiej w te mniejsze, więcej zabawy, mniej strat. Możecie mi właśnie doradzić może jakoś. O, ale chociaż mamy w końcu przełamanie. Widzicie? Tu mamy, tu i tu. Mamy pomarańczkę. Pomarańczkę już znamy, co ona oznacza. Oznacza zwrocik, czyli dyszka. No dobra, i dyszka, oczywiście. No to tak, gra siódma nie ma, ósma nie ma. No to już lepiej troszkę mi się czuje, ale wiecie. Dziesiąta nie ma. Możecie mi właśnie doradzić. Jak wy uważacie? Inwestować w Vegas czy nie? O, ale widzę, że może warto, bo wpadają kolejne. Czyli mamy 20 zł. Tu nie było. I tu nie było. No to tak, zostajemy przy 20 zł. No to tak jak już mówiłam, kiedyś właśnie też miałam 20 zł, więc 20 razy 2 to w sumie 20 zł mamy. Tu mamy to, może tak zrobimy, bo pójdę wymienić i mi się pomyli. No to tak, fajnie. Mamy zaskoczenie, oby nie ostatnie. Lecimy z ostatnim, piątym Vegasem. Tu widzimy, że nie ma, nie ma, nie ma. A tu też nie ma, nie ma. O, jeden dzwon jakby był, to by już była wygrana. A za dzwon co dają? 700 zyla. Fajnie by było. Wtedy bym mogła, wiecie, więcej kupić i na odcinki nagrywać. Na kanał znaczy nagrywać odcinki. No ale może kiedyś takie się coś trafi. Piłki. Zabrakło jednej piłki, a piłka co daje? 70 zł. To też by było fajnie.
Co mamy? Dwa zegary. Zegary akurat w legendzie nie pokazali, co one by dały. Może dlatego, że wiedzą, że nigdy nie będzie trzech zegarów, albo inne legendy są czasem, nie wiem. Więc tu mamy pusto, ale zapraszam na podsumowanie. Podsumowanie nie jest tym jednym z tych najgorszych, ponieważ mamy tutaj 20 zł. Na 50 to oznacza, że mamy minus 30 zł. No, mogło być gorzej, gdyby nie ten Vegas, który się fajnie spisał, byłoby aż 5 dyszek do tyłu. A tak to jakoś jest. Mam nadzieję, że będziecie oglądać, to też pomoże właśnie w rozwijaniu tutaj tego kanału. No i co? Mogę tutaj tylko zachęcić nowe osoby do zostawienia subika. Im nas więcej, tym będzie można więcej tutaj próbować. Więc fajnie. A tym, którzy tutaj już są, dziękuję. I już Wam czasu nie zabieram. No to pa!